Cześć, ja jestem Marcel TV i dzisiaj Was witam w kolejnym odcineczku na moim kanale. Po krótkiej przerwie już wracamy do odcinków. Dzisiaj jesteśmy w jailbreaku. Dzisiaj będziemy policją, ale jeżeli zostawicie 3 łapki w górę, to nagramy kolejny odcinek, tym razem, że wtedy będę więźniem. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy odcineczek spodoba. Możecie pisać w komentarzu, jaką chcecie kolejną grę do nagrania z Robloxa. Może uda mi się nagrać. No dobra, no to lecimy. Musimy lecieć po samochód i po bronię. O, tam ktoś się bije, szybko muszę biec. Dobra. Kurde, nie siadaj na ławeczkę. Tylko tam. Ciebie nie. Tego tutaj trzeba miglance załatwić. No. No. I miglanc dostał. Dobra, my teraz lecimy po samochód oczywiście. Nie grałem w tą gierkę dużo, ale trochę już grałem. Mamy trochę broni. O, jakiś policjant. To znaczy jakiś złodziej. Oj, chodź tu. Ale mnie przelogowuje. Oj. Dobra, dostał. Dostał. Gość zaaresztowany. Dobra, to teraz my możemy i lecieć. Samochód po bronie. I wtedy lecimy do miasta. Pilnować, czy nikt nie obrabowywuje. Najważniejsza rzecz, jeżeli wsiadacie do samochodu, jesteście policjantem, a nie wiecie, gdzie są sygnały. W niektórych są, a w niektórych nie są. Po pierwsze, trzeba zamknąć samochód, wyjść z niego i znowu siąść i wtedy już się pokazują. I trzeba zamknąć najlepiej samochód, żeby później nikt do niego nie wsiadł. Ale ja wyłączę sygnały. Jeżeli wam się ta seria podoba, naprawdę piszcie w komentarzu, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale. Będzie bardzo dobrze, jeżeli zostawicie łapeczkę i suba.
No dobra, to jedziemy w takim razie po broń, tak jak mówiłem. O, obrabowują. Będziemy ich straszyć na sygnałach. <laughs> Dobra, jedziemy po bronię. Jeżeli nie znacie drogi do broni, no to teraz możecie poznać z więzienia. Mogą niektórzy jeszcze nie grać w tę grę, albo planowali. No to już będą wiedzieć, a nigdy nie oglądali. I u mnie pierwszy raz obejrzą. Nie wiem, może nie uważam wszystkich, że nie umiecie grać, tylko może wszyscy nie interesują się tą grą, a chcą zainteresować, to dlatego tak wszystko pokazuję. Dobra, szybko. Wjeżdżamy. Dobra. Na sygnałach, żeby się odstraszyli. Ojojoj, bandyta, bandyta. Dobra, szybko lecę po bronię, bo z tą bronią nie mam szans zapewne. Dlatego muszę szybko. Dobra, szybko, szybko po broń. I zaraz możemy go iść załatwić, tak jak zresztą wszystkich. No. O, i mamy. Teraz to my możemy iść i się strzelać z jakimiś. Dobra, nie przejmujcie się, to mój kolega. O nie, auto mi ktoś zabrał, ja go nie zamknąłem? Łe. No dobra, no to chyba pozostaje nam cięcie zrobić i po prostu będziemy się widzieć, jak już znajdę auto. Cześć! No, już jesteśmy, powróciliśmy. Musieliśmy się wrócić na pieszo do więzienia. Ale spokojnie, już jedziemy do miasta, mamy broń. No to o, na sygnałach akurat dobrze, że jedziemy. Wow, o, jak wariaty. O, pościg, pościg, pościg. Aha. Ła, co się ze mną działo? Muszę wycofać bezbędnie. Dobra, wycofujemy. Dobra, chyba będziemy tyłem musieli jechać.
O, chyba jednak. Uda nam się chyba. Przepraszam, że was tak zanudzam, ale to jest... Ja w tą grę gram chyba trzeci czy czwarty raz gdzieś tak. No i nie chcę was tak aż za bardzo przynudzać tą grą, bo może wam się nie podobać, ale może dla was być super. Jak wiem, kolejny odcinek już będzie lepszy, bo ja za policjanta nie jestem dobry. Tylko chciałem wam pokazać gierkę, że takie coś jest. Ale tym samochodem jest ciężko wykręcić, ja nie mogę. No. Wyruszamy. Chyba zaraz... No jeszcze pogramy trochę czasu, no nie wiadomo, jak zawsze na sygnałach pojedziemy. No bo jakby mogło być inaczej, jak nie na sygnałach. Jak najszybciej trzeba tam dojechać i patrzeć, czy nic nie obrabowują. Ale kozak. Kozak tak ogólnie. Obejrzyjcie sobie mój poprzedni odcinek, a właściwie z okazji 10 subskrypcji nagrałem beat. Wiem, że to było tydzień temu, ale przepraszam, bo byłem na wyjeździe, są wakacje, nie? Też trzeba odpocząć od tej szkoły. Także jest dobrze. Jest dobrze, przepraszam was za te lagi, ale po prostu ostatnio coś mi internet laguje. No i też również przez to nie mogłem nagrywać. A dzisiaj chciałem wam coś nagrać. Bałem się, że mnie odsubujecie, ale jest wszystko kozak, dlatego jest dobrze. Jeśli obejrzycie ten odcinek i jesteście w tym momencie, to napiszcie w komentarzu jailbreak. To wam przypnę serduszko. Co ja tam miałem jeszcze powiedzieć?
A nie, zapomniałem już chyba. Ale pamiętajcie, 3 łapki w górę. I kolejna seria. Tylko że będę przebrany za tego. Za złodzieja, chyba że chcecie policjanta, nie wiem, to piszcie w komentarzu. Jak tam chcecie, to od was zależy. Wow, blokada, blokada. Dobra, jest, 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 jest. Pościg, pościg. Łe. Łe, goście. Mogę wam się przyznać, że jako policjant to gram pierwszy raz w Jailbreaka. Na tym odcinku. Dlatego tak licho samochodem nie umiem jeszcze tak opanować tej jazdy. Bo ja gram już trzeci czy czwarty raz, już nie pamiętam. Bo raz mówię tak, raz mówię tak. Ale dobra. Chyba już zostawimy ten tutaj samochód i się przejdziemy na pieszo, bo mamy całkiem blisko. Weźmiemy po prostu broń w rękę i tyle, i będziemy szli. Tam jest diament, to idziemy do diamenta. Tędy trafimy? Chyba trafimy. Chyba trafimy tędy. O, złodziej, już mi się nie chce go nawet gonić. O, jesteśmy. Mówiłem, że blisko. Teraz wystarczy chwilę poczekać na akcję. O, chyba jest otwarty. On jest otwarty. Trzeba wlatywać. Cykson. Pykson i Elikson. Czy to już tutaj jest tylko otwarte? O nie, nie wejdziemy. Gdzieś jest tutaj wyjście. Jeżeli... Nie, widzowie. Jutro... Nie, może z Arsenala nagram odcinek. Nie wiem, nie mówię. Albo z Islands.
No dobra, to chyba się już będę z wami teraz żegnać powoli, bo już nikogo nie ma, tak mogę powiedzieć. To znaczy jak nikogo nie ma, po prostu chyba już uciekli. No to co? Mogę wam tylko życzyć miłego popołudnia. Miłego popołudnia. No to mogę wam tylko powiedzieć jedno. Cześć!